Hej wszystkim! Dzisiaj przybywam do Was z takim bardziej spokojnym odcinkiem, gdzie postanowiłam pokazać Wam mój proces rysowania, tak jak to robię, kiedy na przykład chcę się zrelaksować i narysować coś, co lubię, czyli portret. I dzisiaj właśnie stworzymy razem taki łatwy portret z wykorzystaniem markerów i do tego będzie jeszcze jedna rzecz, która myślę, że dodaje takiego uroku rysunkom. A jeżeli interesują Was filmy artystyczne, rysunkowe, malownicze, DIY-owe i tak dalej, wszystko wokół, to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału. Jak możecie zobaczyć, mam tutaj gif stworzony przeze mnie w ostatnim odcinku, więc do czegoś się przydaje. Dobra, także ja zabieram się już do roboty. Zaczynamy od przygotowania szkicu, a będę go robić w szkicowniku od Stifflex. Akurat ten jest z serii z obrazami wielkich artystów. Na okładce mamy obraz Van Gogha. I dzisiaj też doświadczycie rysowania w takim normalnym tempie. Nie będę tutaj kompletnie nic przyspieszać, więc trochę dłużej też zeszło mi z montowaniem, aby wybrać jakieś tam fragmenty, które może Wam jako tako pomogą. I do szkicowania wybrałam sobie kredkę wymazywalną w kolorze czerwonym. Ja zazwyczaj właśnie nimi rysuję, bo jakoś tak no po prostu wolę niż ołówek. Ołówek mi się zawsze rozciera pod ręką, a kredka wcale tak nie robi. No i zaczynam od tworzenia twarzy. Wyrysowuję sobie wszystkie elementy, które się tam znajdują. Później jeszcze zrobię włosy. Najpierw zabrałam się za dopracowywanie oczu. Ze szkicem zawsze trochę schodzi, więc też staram się jakoś nie poucinać Wam aż tak mega, mega długich <laughs> fragmentów, jak to jest, kiedy rysuję. No ale tak, moim w ogóle zamysłem tego portretu było zrobienie takiej różowej dziewczyny z kwiatem we włosach. Te kwiaty będą dosyć istotnym elementem w portrecie, bo zajmować będą sporą część kartki. Nie będę tu robić jakichś mega fikuśnych elementów, tylko właśnie coś na rozluźnienie, coś, żebym się nie stresowała, że wychodzi mi może gorzej, więc no wszystko będzie tak dosyć proste. Dlatego z włosami tutaj więcej podziałam, żeby one zwracały swoją uwagę, no i później przy kolorowaniu szczególnie oczu. Bardzo lubię w międzyczasie używać nie zwykłej gumki, tylko tej chlebowej, bo ona tak delikatniej zmazuje mi kredkę i w ogóle później, kiedy na przykład robię jakiś szkic i chcę go pokolorować od razu markerami, nie przechodząc przez line art, a później kolorowanie, to zazwyczaj właśnie przejeżdżam taką gumką po całym szkicu. Natomiast tutaj będę robić ten line art przed kolorowaniem, więc nie muszę przejeżdżać gumką. Zresztą zobaczcie, tutaj już używam cienkopisu w kolorze czarnym. I tym razem nie wybrałam tego najcieńszego, czyli 0,05, nie, 0,0, 5, 0,5? Dobra, chyba już mi się przypomniało, 0,05. <laughs> No, ale właśnie wzięłam 0,3, żeby też ten line art był bardziej widoczny. No i fajnie mi się go nakłada, nawet udaje mi się stworzyć takie cieńsze linie, na przykład przy jakichś tam załamaniach, tam gdzie chcę dodać jakieś cieniowanie. I też możecie zobaczyć, że ja nie przejeżdżam jednorazowo robiąc linię, tylko zawsze albo właśnie w tą i z powrotem i tak przejeżdżam kilka razy po jednym fragmencie, żeby ten line art nie był taki zwykły, tylko gdzieniegdzie grubszy, gdzieniegdzie cieńszy, bo wydaje mi się, że jest to wtedy dosyć ciekawe. Po prostu do tego stylu jakoś bardziej mi pasuje. No i największym, w sumie najbardziej zajmującym elementem są włosy i tam dosyć długo nad nimi spędziłam. Teraz możecie zobaczyć, że wróciłam trochę do line artu oczu, ale później cały czas będę jeszcze wyrysowywać te włosy i one mi naprawdę bardzo długo zajmą. No i jako że wrzucam tutaj fragmenty rysowania, to nie będziecie widzieć, <laughs> jaką część całego tego mojego procesu, ale zazwyczaj chyba najdłużej zajmują mi takie dłuższe włosy, bo też najczęściej długie rysuję. Jakoś tak trochę się odprężam, kiedy to robię i no te kreski, stawianie tych kresek jakoś bardzo mi się podoba. W międzyczasie wyrysowałam też kwiat, który znajduje się we włosach. Nie jestem w stanie opisać gatunku, bo trochę wzorowałam się na lilii, ale też nie do końca później będzie <laughs> wyglądała jak lilia, szczególnie kiedy pokoloruję ją na różowo. Bardzo lubię ten szkicownik ze względu na to, że kartki są gładkie i super sunie po nich cienkopis, więc dobrze jest robić line art. No i też chyba tutaj w dużej ilości tych rysunków, które mam właśnie od samego początku, robię line art. No i teraz możecie zobaczyć, że ścieram cały ten szkic spod spodu i najpierw poczekałam oczywiście, aż mi wyschnie dostatecznie ten cienkopis, żeby sobie nie rozmazać go pod spodem, więc tutaj Wam na pewno bardzo polecam to robić. No i zaczęłam kolorowanie markerami, tylko że ten marker, który nakładałam na skórę, no niestety mi się kończył, więc źle się nim kolorowało, bo no jak widzicie, gdzieniegdzie jest taki, no że się po prostu nie da go nakładać, więc stwierdziłam, że napełnię go. Także sięgnęłam po tusz, który zaraz zobaczycie, bo ja tutaj na przemian używam ciemniejszego i jaśniejszego koloru, więc pod szyję nałożyłam ciemniejszy, ale teraz już wybieram właśnie tusz w kolorze odpowiednim do markera. No i będę go napełniać, troszkę się z tym schodzi. Akurat tutaj nakraplam na końcówkę, chociaż ja Wam też polecam wyjmować tę końcówkę i wkraplać bezpośrednio do środka. Wtedy chyba trochę szybciej to idzie, tylko trzeba uważać, aby nie przedobrzyć z tym tuszem, aby on nam nie <laughs> wyleciał po prostu i nie sączyło się z tego markera, bo później to będzie kaplica. Także no koloruję właśnie skórę, później wszystkie inne elementy i tak jak Wam mówiłam, ja postanowiłam zrobić wszystko, no prawie wszystko w kolorze różowym, także i włosy zaczynam od różowego, później będą przechodzić też w taki ładny fiolet i na samym dole właśnie będę używać tego fioletu. W ogóle bardzo podoba mi się ta kolorystyka, chyba od wtedy, kiedy rysowałam tymi wszystkimi kolorami ohuhu i tam tworzyłam włosy właśnie podobnie, że był i fioletowy, i różowy. Także tak mi się to spodobało, że postanowiłam <laughs> zrobić i w tej postaci takiego typu włosy i zatrzymać się właśnie w pastelowej kolorystyce, takiej wiosenno-letniej, no bo w końcu no mamy tę wiosnę, robią się dni coraz cieplejsze i myślę, że to fajnie tutaj pasuje. Do kolorowania tutaj używam naprzemiennie kopików, ale także właśnie brush markerów czy promarkerów z Winsor & Newton. Je ze sobą łączę, no i dodaję też trochę cieniowania. Cieniowanie zazwyczaj robię jakimś takim bardziej fioletowym odcieniem albo ciemniejszym kolorem tej bazy, którą nałożyłam wcześniej. I możecie zobaczyć, że tutaj podziałałam trochę kolorem na oczach, bo zrobiłam je dwukolorowe, jedno takie szaro-niebieskie, a drugie żółte, żeby się rzucało fajnie w oczy. No i tę lilię robię również taką różowo-pomarańczowo-beżową, ale w środek jeszcze dodam brązowego koloru, żeby jako tako się tam kontrastowało. Tam, gdzie brakuje mi cieniowania, tam je nakładam. No i to, co Wam mówiłam, że rysunek będzie wyglądać uroczo, to wykorzystam do tego żelopisy brokatowe. Nawet w sumie tutaj będą dwa kolory, jeden różowy, jeden fioletowy i ten różowy nakładam głównie na lilię, żeby ona fajnie połyskiwała nam w słońcu albo właśnie w jakimś takim świetle dodatkowym. Robię to paseczkami. I później jeszcze dołożę koło, co zobaczycie za chwilę. Ale jak widzicie, ja oczywiście muszę skakać pomiędzy wszystkimi przyborami i wzięłam do ręki biały żelopis. Tutaj mam Gelly Rolla z Sakury, tak samo zresztą jak te brokatowe również są z Sakury. I nakładam tutaj błyszczące elementy, na przykład właśnie na oczy, na skórę i szczególnie też na włosy, żeby fajnie to wyglądało. Oczywiście u mnie nie mogło też zabraknąć takich randomowych kropek, bo jakoś tak bardzo lubię je robić, kiedy tworzę jakąś postać albo w ogóle cokolwiek, to te takie białe kropki dają coś magicznego w rysunkach. No po prostu nawet jak się nałoży, to byle gdzie, to jakoś wygląda dosyć ciekawie.
No i możecie zobaczyć, że zrobiłam okrąg cyrklem i właśnie ten okrąg wypełniam fioletowym, brokatowym żelopisem. Zresztą zobaczcie, jak on się fajnie mieni, szczególnie kiedy nie jest w ostrości. No i tak dobrnęliśmy już do końca. Ok, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dajcie mi znać, czy lubicie takie spokojne odcinki, krótkie i z normalnymi rysunkami, czy wolicie właśnie jakieś wyzwania. Ja na pewno raz na jakiś czas lubię sobie tak usiąść i bez żadnego wyzwania coś <laughs> narysować po prostu, na co mam ochotę. Zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne dodatkowe zdjęcia, rysunki, relacje, filmy i tak dalej. A my widzimy się już w kolejnych odcinkach w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!